Wiercipiętek wędruje po zaśnieżonym lesie. Pewnego zimowego dnia Wiercipiętek włożył ciepłą czapkę, gruby szalik i wybrał się na spacer do lasu. Wokół było biało od śniegu i zupełnie cicho. Hop, hop, zawołał Wiercipiętek. Czy nikogo tu nie ma? Zza krzaka wyjrzał zając. Ja jestem, powiedział, zajączek szaraczek. Och, jak się cieszę, myślałem, że wszyscy odlecieli do ciepłych krajów, zawołał uradowany Wiercipiętek. Mama mi mówiła, że na zimę różne zwierzęta odlatują do ciepłych krajów. Na przykład bociany i jaskółki i... Więc myślałem... Chyba nie myślałeś, że zające też odlatują, zaśmiał się szaraczek. Już sam nie wiem, mruknął zawstydzony Wiercipiętek. Chodzę i chodzę po lesie i widzę, że jest zupełnie pusto. Tylko ciebie spotkałem. Chodź ze mną, powiedział zając, ale bądź cicho i uważnie się rozglądaj. Sam zobaczysz, że w lesie mieszka wiele zwierząt, jednak ukryły się przed mrozem i śniegiem. I poszli. Popatrz tam, w górę, mówił cicho zajączek. Nic nie widzę, tylko jakąś dziurę w drzewie, powiedział Wiercipiętek. Ta dziura to dziupla wiewiórki. Widać zresztą kawałek jej rudego ogonka. Aha, mruknął zapatrzony w drzewo Wiercipiętek i potknął się o małą śniegową górkę. Uważaj, zawołał zając, właśnie wszedłeś na jeża. Gdzie? Nic nie widzę, przestraszył się Wiercipiętek. Zajączek rozgarnął śnieg i pokazał śpiącego w zeschniętych liściach jeża. Musimy go teraz dobrze przykryć, powiedział. Do wiosny daleko i jeż mógłby się obudzić. Poszli dalej i udało im się spotkać sarenkę, która zostawiła na śniegu ślady kopytek. Zobaczyli też kolorowe gile siedzące na gałęziach krzaków i brązową leśną mysz, która właśnie wyjrzała ze swej nory pod korzeniem. Tam dalej, w głębi lasu, można spotkać lisa, gdy wychodzi na polowanie, albo nawet znaleźć zasypane śniegiem legowisko niedźwiedzia, tłumaczył szaraczek. Ale ja wolę omijać to miejsce z daleka. Jestem tylko małym zajączkiem i trochę się boję. Zmarznięci wrócili więc do domu, gdzie wierci mama przygotowała dla swego synka gorące mleko z miodem i kaszą, a zajączka poczęstowała słodką marchewką. Oj, mamo, westchnął Wiercipiętek, a już się bałem, że wszyscy, nawet wiewiórka i jeż, odlecieli do ciepłych krajów.